Witam wszystkich farmerów. Ja nazywam się Jankosik, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii zaczynanej na pełnej pompie. Pewnie <laughs> no, nazwałem was farmerami, więc wszyscy wiecie, co to jest. Będziemy siać, będziemy orać, będziemy zbierać, będziemy sprzedawać na wolnym rynku warzywa, zboża, owoce. Będziemy też handlować z ludźmi, będziemy żyć pełnią życia farmerskiego. Mam nadzieję, że dołączycie do mnie. Jest to seria z gry Hay Day. Mam nadzieję, że wkręcicie się w nią podobnie jak ja. Jest totalny, totalny kocur ta gra. Wjeżdża, słuchajcie, ja wczoraj nie mogłem zasnąć do godziny 2:05, bo musiałem odebrać jajko sadzone z bekonem, żeby wypełnić zadanie. Także dla tych, co nie znają tej gry, dla dopiero aspirujących, może nawet nie farmerów, więc dla uproszczenia wszyscy jesteśmy farmerami, skoro mamy do czynienia z tym oto <laughs> filmikiem, z tą serią i z tą grą, przynajmniej jak na razie tylko na ekranach w aplikacji YouTube. <laughs> Mam nadzieję, że wszyscy niedługo widzimy się na polu, <laughs> że tak powiem. To jest gra, która was wciągnie, nie będziecie mogli od niej oderwać się, <laughs> ponieważ wiesz, kiedy raz zasadzisz tę przysłowiową marchewkę już, to wjeżdżasz w błędne koło sadzenia marchewek i <laughs> oczywiście innych dóbr natury. Także może, słuchajcie, to jest farma ładna. Fajnie, chciałoby się, żeby była moją, natomiast pozwolicie, że kliknę w lewym dolnym rogu na domek. Oznacza to powrót do mojej farmy. To jest moja farma. Mam 22 level, jak widzicie. Już sobie trochę pograłem, wiecie. Można by było powiedzieć fajnie, gdybyśmy zaczęli razem poznawać tę grę od początku, ale proponuję to każdemu, niech do tam któregoś levela każdy będzie niech zaangażowany, niech nie chwali się na razie znajomym, rodzinie. To może się spotkać z przedwczesną rezygnacją z waszej strony, ponieważ będziecie naciskani na pewno z każdej strony do porzucenia tego hobby. Ja natomiast wam powiem już jako, no można powiedzieć, farmer ze stażem powiedzmy dwutygodniowym, że nie warto słuchać naprawdę ludzi, ponieważ radość, jaka płynie z zarządzania swoim gospodarstwem, jest nie do opisania. Także może was pokrótce oprowadzę po mojej farmie. Moja farma nazywa się... Czy ja tutaj mogę gdzieś... O, widać. Moja farma nosi imię The Happy Chicken Farm. W wolnym tłumaczeniu oznacza to, w tłumaczeniu na nasze, na polskie, oznacza to szczęśliwy kurczak farma. Jestem zdania, że jest to dobra nazwa, <laughs> ponieważ oczywiście moje kurczaki są bardzo szczęśliwe. Zobaczcie tutaj, <laughs> możecie się zastanawiać, co te zwierzęta na sobie mają. Co to jest? To już wam odpowiadam. Z pewnością aktualni farmerzy doskonale będą wiedzieli, co to jest. Jest to event z okazji 9. urodzin gry Hay Day. Niektórzy się przyczepią oczywiście. Ej, ej, prawa zwierząt, co to jest tak ubierać? Ja natomiast uważam, że to jest urocze i świnie na pewno są zadowolone. Owce są jak zwykle. Nakarmiłem właśnie moją owieczkę, bo była ostrzyżona. Owce na pewno nie mają nic przeciwko, a krowy to już w ogóle wywalone. A kurczak, jak to kurczak na mojej farmie, happy, happy. Dobrze, także tak jak powiedziałem, oprowadzę was. Słuchajcie, w zależności czy jedziecie od południa, ze wschodu, czy zza rzeki, z zachodu, zza Odry. Słuchajcie, widzicie to samo. Piękna ławeczka, piękne dekoracje. Tutaj mam pole, aktualnie mam zasianą dynię. Będę potrzebował zaraz do dostawy zlecenie drogą wodną. Zaraz do tego oczywiście przejdziemy. Wszystko będę na bieżąco tłumaczył, elaborował, pokazywał, wymieniał się doświadczeniami. Mam nadzieję, że was to zainteresuje i złapiecie bakcyla, żeby sobie sprawdzić Hay Day i zostać farmerem, farmerką i posiadać własną potęgę gospodarską w sumie. Także przedstawię wam tutaj może pokrótce moich gości. Jest to Greg. On chce mnie wydymać, że tak powiem, na kasę. Oczywiście no, sorry. Jest to oczywiście jakiś inny mężczyzna w podeszłym już prawie wieku. Też ma zamiar troszkę mnie oskamować, <laughs> mówiąc językiem dzisiejszym, że tak powiem, bo tak się teraz mówi. Nie, no sorry, tłumaczenia nie dziękuję. To jest Tom. To jest Tom. On Generalnie was tu wszyscy chcą wydymać na pieniądze. Oczywiście można kupować każdą z tych walut za prawdziwe złotówki i inne waluty <laughs> ze świata rzeczywistego. Natomiast no, kto by to robił? Nie, ja żartuję, ja bym to robił. Ale to jeszcze nie teraz. Jeszcze takim farmerem zaangażowanym na 100% nie jestem. Natomiast on, możemy go wynająć, żeby nam szukał przedmiotów. No, zrozumiałem to. Idź spać. Wszystko, może teraz niektóre informacje, które wypływają z moich ust, będą trochę enigmatyczne dla was i nie do końca będziecie rozumieć, o co mi chodzi. Oczywiście z czasem wszystko będzie stawać się dla was coraz jaśniejsze. Oczywiście <laughs> w pewnym momencie razem będziemy tę grę poznawać. <laughs> Oczywiście, przepraszam, zapomniałem się, nie jest to gra, jest to prawdziwa farma. Także idziemy dalej. Jest to mój piesek. Nazywa się Kronos. Ja nadałem mu to imię. W tym momencie pies biegnie w kierunku wschodnim, wschodnio-południowym. Stanął i jest to okazja, żeby przeczytać wam jego imię. Nazywa się Kronos, raczej wabi się Kronos. Oczywiście ja to musiałem sprawdzić. Bóg grecki, bóg rolnictwa. Bóg rolnictwa w takich okolicznościach, wydaje mi się, jest bardzo odpowiednim imieniem. Imię tego boga oczywiście. Jest to jego buda, ma motylki, ma jabłonkę, rower, dwa rowery, damka i męski. I żeby się poruszać, oczywiście to jest taki mój mrugnięcie okiem, ponieważ to jest tylko dekoracja. Dookoła widać, no ewidentnie moja farma jest już naprawdę zaawansowana technologicznie. Mogę robić, mogę szyć, mam maszynę do szycia, mam plackopiec, mogę tutaj robić placki różnego rodzaju. Akurat nastawione mam karotkowe, czyli <laughs> marchewkowe, ta marchewka, o której mówiłem w pierwszych minutach. No nieważne. Tutaj szyję sobie różne bawełniane raczej przedmioty. Oczywiście przetwornica do sugar mill, czyli młyn cukrowy. Sami będziecie to też odkrywać, natomiast ja wam no, postaram się to opisać tak, jak potrafię. Tutaj jeszcze do popcornu maszyna, piekarnia, ciastkarnia, cukiernia, jak kto woli, i grill, barbecue. Tutaj jest mleczarnia oraz moja stodoła. Jak każdy farmer ma stodołę, w której trzyma swoje przedmioty, które w jakiś sposób stworzył na tej swojej farmie, oraz silos na zboża i swoje plony.
Także to jest tak mniej więcej to, co chciałem wam pokazać na samym początku. Tutaj jeszcze oczywiście zwierzątka, to co wam pokazywałem wcześniej, świnki, krówki, owieczki oraz kurczaki, tytułowe zwierzę, moje takie flagowe raczej bym użył tego słowa. I to co to jest? Czy to jest bania jakaś, jacuzzi? Nie, tutaj robimy jedzenie dla zwierząt. Kurczakom niech się robi karma. Krówkom nie mamy soybean, ale nic się nie dzieje. Załatwimy potem. No to kurczaki miejcie, miejcie coś od życia. Haha. A teraz przejdziemy troszkę w tę stronę. Opiszę wam, o co chodzi z tą przystanią, z molo kamiennym, porządnym swoją drogą. <laughs> Zobaczcie, rybki, rybki, ja sobie pluskam. Widzicie takie plusknięcia, to znaczy, że tam mój palec dotyka, no nieważne. Co to jest? To jest podobna rzecz, która jest tutaj, o której też nie powiedziałem, więc może <laughs> zamotany jestem, jak to farmer, dużo na głowie. Zacznijmy od tego. Ciężarówka i tablica z ogłoszeniami. Dla niektórych z was, którzy raczej nie mają przeciągu między uszami, stało się już pewnie jasne, że jest to sposób naszego zarobku. Zamówienia tutaj dostajemy oraz je przywozimy. Następnie ciężarówka przywozi nam pieniądze, których stan portfela widzimy w prawym górnym rogu. Oraz na samym środku ekranu. Na górze widać też doświadczenie, które otrzymujemy za wykonanie tych zadań. Trzeba, jak widzicie, mechanizm jest bardzo prosty. Monety oraz doświadczenie w zamian za dane wskazane przedmioty. Czy tutaj mogę coś teraz na szybko skleić, skombinować? No, mógłbym, ale nie mamy tyle czasu. Jest to odcinek taki, bym nazwał, instruktażowy. Także bardziej konkretne, farmerskie, w tym momencie mrugam okiem do farmerów, sprawy będziemy załatwiać już w kolejnych odcinkach, takich pełno powiem prawnych. Haha. Także okej, mam nadzieję, że zrozumieliście ideę. Nie muszę wam demonstrować, zademonstruję kiedy indziej. Natomiast to jest podobny mechanizm. W tym momencie pokazuje nam się łódka jeszcze tak nie przypłynęła, pokażę wam kiedy indziej, jak przypłynie. Natomiast łódka będzie za niecałe 3 godziny bez kwadransu. Kwadransa, bez 15, 16 w tym momencie minut.
I pokazuje nam, co powinniśmy przygotować do załadunku. Tutaj nie pokazuję ilości, ilość jest raczej hurtowa, ale możemy już mniej więcej mieć jakiś ogląd sytuacji, co powinniśmy zaczynać tworzyć, robić, piec, siać, zbierać, żeby otrzymać odpowiednie wynagrodzenie pieniężne oraz w tych tak zwanych doświadczeniu, w punktach doświadczenia. Zrozumiałe. Oczywiście tutaj mamy jeszcze parę rzeczy, które można byłoby wam opisać i zrobię to, bo czemu nie? Słuchajcie, zacznijmy od dołu. Na dole nie mam tego levelu. Tutaj nie mam tego levelu, ale tutaj kurczaki. Kurnik dla małych kurczaczków, uroczych, biegających. W tym momencie mam dwa. Jak to? Mógłbyś mieć więcej? Oczywiście. Natomiast żeby to się wydarzyło, muszę zdobywać punkty. Punkty albo łapki. No widzicie, tutaj za 3 łapki muszę zasiać 15 zboża. Tutaj muszę wypełnić za 3 łapki 3 skrzynki. Skrzynki są oczywiście załadowywane na statek. Także czekamy na statek, wtedy może coś się ogarnie. Na pewno się ogarnie. W każdym razie tutaj, jak widzicie, jest nasza droga. Droga przez nagrody, droga pełna chwały, droga pełna słodziutkich kurczaczków. Także mam nadzieję, że już niedługo będziemy poznawać nowych lokatorów naszego kurnika. Następny kurczaczek, nasz kurczaczek, którym sobie idziemy, on symbolizuje nasze punkty. 159. Jak widzicie na dole możemy zobaczyć, co będę dostawał za kolejne ilości punktowe. A na górze, no cóż, trzeba wyłożyć pieniądze z portfela z rzeczywistości. Także jeszcze się nie namyśliłem, chociaż skłaniam się, bo im bardziej wchodzimy w życie farmera, tym bardziej możemy się temu poświęcić. Jednego obiadu czy dwóch nie zjem, ale zobaczcie, co można mieć w zamian za to. Oczywiście poza płaskim brzuchem. Wow, pieniądze, śruby, wkręty, kurczaki w dodatkowych ilościach. No, czy to nie jest świetny deal? Najprawdopodobniej nie, ale ja i tak się pewnie na to złapię, bo kogo mają dymać na kasę, jak nie takiego mnie? No tak. W każdym razie kurczaki, możemy zbierać nagrody, a sezon trwa 28 dni i zabawa zaczyna się po tym czasie od początku. <laughs> Superancko, a tutaj cała jakaś posiadłość w sąsiedztwie? Co to może być? Ja już wiem, więc wam mówię, jest to <coughs> baza sąsiedztwa. Co? Co ty powiedziałeś, Jankosik farmerze? <laughs> Taki mam ksywę, więc będę jej używał. To jest no, sąsiedztwo. Taka ambasada sąsiedzka, że tak powiem. Friendly Farms. To jest nazwa naszego ugrupowania, naszej organizacji. W tej organizacji pomagamy sobie. Można tutaj members, może nie będę pokazywał na razie RODO. Ha, oczywiście żart. W każdym razie w tej organizacji pomagamy sobie, dotujemy się wzajemnie, jeżeli ktoś potrzebuje jakiegoś przedmiotu, jakiegoś na już potrzebnego asortymentu, możemy pomóc, możemy poprosić o pomoc. Bardzo fajna sprawa. Tu są derby. Derby to jest wyścig po sławę, wyścig po pieniądze. Robimy zadania na czas grupowo. No, praca zespołowa oczywiście, każdy farmer ma w sobie nutkę indywidualisty, ale też nie zapominajmy, jesteśmy częścią społeczeństwa, pracujmy razem też, chociaż na pewnych obszarach. Wydaje mi się, że nie potrzebuję tutaj więcej mówić. <laughs> No a poza tym nie chcę, bo nie interesuje mnie za bardzo sąsiedztwo. Ja jestem typowym, indywidualnym farmerem, kocham przyrodę, naturę, jak widzicie. Dygresja, ale pozwolę sobie. Nie wycinam drzewek, wycinam tylko tyle, ile potrzeba. Wejdźmy na jakąkolwiek farmę. O, przepraszam, mam nadzieję, że nie było widać tego. Pozwolę sobie, albo... Ach, pozwolę sobie. Pozwoliłem sobie wyłączyć powiadomienia. <laughs> Tutaj? Co to jest? To jest gazeta. W gazecie? A, no jak pewnie się domyślacie, w gazecie artykuły spożywcze, rolnictwo i inne asortymenty. Takie nasze Leroy Merlin, zielone obi. Można sobie kupić co się chce, co się potrzebuje. Gazetka się aktualizuje, a są tutaj oferty wyłącznie od innych graczy, więc także zobaczcie, jaka tu jest społeczność. A teraz, żeby zaprezentować wam, jak mniej więcej ludzie prowadzą swoje gospodarstwa, wejdźmy na randomowe... Oj, tutaj ładnie na drzewek za bardzo nie wycinał, więc trochę to się kłóci z moją narracją, więc zrobimy to jeszcze raz. Ten człowiek. Okej, ależ to jest, wiecie, no, chichot, chichot rzeczy martwych, a może ktoś za tym stoi. No, w każdym razie, jeszcze raz, spróbujmy.
Ludzie wycinają drzewa, ludzie stawiają na przemysł. Ja stawiam na kontakt z naturą i to uważam jest też klucz do szczęścia moich kurczaków oraz samego mnie, bo im więcej drzew, tym więcej tlenu, <laughs> im więcej tlenu, tym więcej życia i tak to idzie do przodu. Napędzamy naszą planetę. Niech żyje, niech żyje, a my jej nie przeszkadzajmy, ale z nią współpracujmy. <laughs> To jest odpowiedź na wszystko. Żyć zgodnie z otaczającym nas światem. Jezus Maria, co się dzieje? Co ta gra potrafi zrobić z człowiekiem? Piękna historia, a farma jest super. Uważam, że... Dobrze, dalej. O mój Boże, co to jest? Co to jest? Przepraszam, kliknęło mi się. To jest stragan. Stragan przydrożny. Można na nim sprzedawać swoje wyroby, a potem pojawiają one się w wcześniej wspomnianej już gazetce. Tutaj pokazują nam eventy. Jezus Maria, kogo to obchodzi? Liczy się dobra zabawa, dobre plony i bycie dobrym farmerem. Także wydaje mi się, szanowni państwo, szanowni farmerzy, szanowni aspirujący, przyszli, nie doszli, a może także już rezygnujący powoli nawet z myślenia o tym, i teraz kończę zdanie, farmerzy, zapraszam do gry, dodawajcie siebie nawzajem do swoich sąsiedztw. Ja akurat w moich friendly farms, farmy tak zwane przyjacielskie, chyba nie ma już miejsc, w każdym razie do naszej grupy można dołączyć od poziomu 13. Ja mam poziom już 22, więc jest to na pewno zaawansowany poziom względem tych trzynastek. Natomiast nie patrzę na nikogo z góry. Życzę wszystkim powodzenia i widzimy się na polu, tak jak już użyłem tego zwrotu, bardzo dziwne w kontekście gry mobilnej, natomiast niech tak będzie. Miłego dnia i na razie. Arrivederci. Hasta luego.